Do montażu naklejek potrzebne będą nam rakla, mikrofibra lub ściereczka, środek do odtłuszczania bądź woda z alkoholem, a w przypadku większych naklejek taśma lub magnesy, nożyk oraz miarka. Na początek zaczynamy od odtłuszczenia powierzchni specjalnym środkiem bądź wodą z alkoholem. Następnie przygotowujemy naklejkę, wygładzając ją na płaskiej powierzchni, tym samym pozbywając się bąbli powietrza powstałych przy transporcie. Odwracamy naklejkę folią właściwą do dołu, nigdy odwrotnie, i odklejamy ostrożnie papier podkładowy, uważając przy tym, by żaden element nie został na papierze. W przypadku, gdy element naklejki zostanie na papierze podkładowym, ponownie dociskamy fragment. Po odklejeniu papieru w przypadku małej naklejki przykładamy cały wzór do powierzchni, a następnie używając rakli lub ściereczki dokładnie i mocno dociskamy naklejkę. Po dokładnym dociśnięciu naklejki ściągamy folię transferową pod jak największym kątem. I gotowe! Mała naklejka została prawidłowo naklejona. Przejdźmy zatem do montażu większej naklejki. Montaż dużej naklejki zaczynamy również od dokładnego odtłuszczenia powierzchni. Następnie, podobnie jak w przypadku małej naklejki, wygładzamy ją na płaskiej powierzchni i pozbywamy się bąbli powietrza powstałych przy transporcie. Umieszczamy naklejkę w miejscu docelowym, przytrzymując magnesami bądź taśmą i ustalamy przy tym jej dokładne położenie, korzystając z miarki. Odklejamy część papieru podkładowego, uważając, by żaden element naklejki na nim nie pozostał. Jeśli zdarzy się taka sytuacja, to wracamy i ponownie dociskamy element. Odklejony fragment przytrzymujemy. Można również przykleić róg folii transferowej do powierzchni, tak jak my to zrobiliśmy, a następnie odcinamy fragment papieru podkładowego. Używając rakli lub ściereczki, dokładnie i mocno dociskamy naklejkę od środka do krawędzi, przytrzymując delikatnie w powietrzu doklejany element. Tak samo robimy w przypadku pozostałej części naklejki. Na koniec pozostało nam już tylko ściągnąć folię transferową, pamiętając o zachowaniu jak największego kąta. I gotowe! Naklejka została prawidłowo naklejona.